Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w grze Sniper Elite V2. Razem ze mną jest oczywiście Marcin, siemanko.
Yo, yo, man, motherfucker.
Tak, jest to zapowiadana seria, którą zapowiadaliśmy bodajże chyba w ostatnim odcinku Call of Duty World at War.
Ta.
Także dzisiaj, tak jest, dzisiaj zaczynamy sobie już normalną kampanię.
Trening.
Widzieliście w poprzednim odcinku tak zwany samouczek, który no, musiałem nagrać sam, bo nie ma tam oczywiście tutaj kooperacji, współpracy.
Mhm.
A teraz dopiero w tym odcinku zaczynamy sobie współpracę, już normalną kampanię. Jeżeli chodzi o fabułę gry, to mam tutaj takie streszczenie na moim drugim monitorze, żeby każdy tutaj wiedział, co jest grane. Może nie każdy grał w tą grę, więc nie wie. Także, moi drodzy, akcja gry rozgrywa się w czasie II wojny światowej podczas walk o Berlin w kwietniu 1945 roku. Gracz, czyli my, gracze w tym wypadku, wcielamy się, ja się będę wcielał w Karla Fireburna, ty będziesz jakimś innym.
A ja będę łysy z Brazzers.
Ty będziesz łysy z Brazzers, tak?
To jest jak 50 twarzy łysego z Brazzers.
Wcielamy się... <laughs> 50 twarzy, no.
<laughs>
<laughs> Gracz wciela się w Karla Fireborna, syna amerykańskiego ambasadora w Berlinie, agenta OSS, który został wysłany do stolicy Rzeszy, by zlikwidować piątkę niemieckich naukowców chcących <laughs> przejść na stronę sowiecką. Niespodziewanie jego celem staje się również powstrzymanie startu rakiety V2 z ładunkiem tabunu skierowanej na Londyn. Podczas misji przyjdzie mu stawić czoła nie tylko żołnierzom SS i Wehrmachtu, ale także wkraczającej Armii Czerwonej. Także jak widzicie, tak przedstawia się fabuła.
Yeah.
Zaczynamy bodajże chyba w Berlinie. Także włączamy tryb współpracy i jedziemy.
I jedziemy.
Poziom?
Ten nie najłatwiejszy, bo będzie za łatwo.
Strzelec wyborowy. Średnio trudne wyzwanie, uproszczona balistyka, przeciwnicy nieznający litości.
Tak, nie.
Hoho!
No, ale zobacz ostatnie.
Niestandardowe. Czy snajper?
Nie, snajper.
Realistyczne zasady balistyki, przeciwnicy o zabójczych umiejętnościach. Ta, ciekawe jakich, kurna.
To, że jeden strzał, jeden trup, nie?
<coughs> No bo kurna.
Nie, ale średni wystarczy, bo kadet jest za łatwy trochę.
Takie jacyś mutanci, kurna, są wtedy, że mają supermoce nadnaturalne jakieś?
No jak?
Kurna, szpony Wolverina, kurna, oczy Cyklopa.
X-Meni. Ja. Podobne rzeczy.
No, dobra, czyli strzelec wyborowy wybieramy sobie.
<laughs> Bardziej, wiesz, oko Deadshota wtedy, o.
Oko Deadshota, no tak. Tylko że to jest, chyba, nie wiem, czy Marvel? Nie, to DC chyba.
Tak, no DC, no.
No.
Róbcie ready.
Lecimy! Lecimy. A tu nie wybieramy sobie broni.
<clears throat> Będzie...
Nie.
Nie, tu jeszcze nie.
Nie ma wyboru broni?
Dopiero będzie ta odprawa.
Intel told me my next target was Dr.
O, właśnie tu.
Oh yeah.
Gunter Kreidel, an expert in rocket engines. He was traveling across town in an armored convoy.
Mhm.
We believed he was carrying documents that would lead me to the V2 production facility, where the other three scientists were waiting. I'd identified a point on the route where I could lay a booby trap and stop the convoy.
Mm.
Naturally, the area was defended.
O.
I'd expect nothing less.
Yeah. Taki typowy Amerykaniec, nie?
America, fuck yeah.
One man.
One desire.
One desire. Kiedy przeciwnik straci cię z oczu w miejscu twojej ostatniej znanej pozycji, pojawi się widma postaci. Okej, czyli tutaj nie widzę, żeby było wybór broni,
No. Wybierz. Weź sobie broń.
więc możemy dawać uruchom.
<clears throat> Nie, już jestem gotowy.
Jest wybór? A, jest wybór! A, to mi kamerka zasłania.
Tam na sam koniec życia.
<coughs> Widzę, widzę. Nie no, to ja chcę kurna Mosin Nagant. Tutaj sobie nie wiem, czy wziąć PPH, czy MP40. Nie, Thompsona, w końcu jestem Ameryka. Fuck yeah.
Hamburgeryka. A kto ciekawe, ktoś zgadnie, z czego to jest.
Ameryka, fuck yeah. America!
Fuck yeah!
<laughs> Na pewno ktoś się znajdzie, kto będzie wiedział, co to jest.
Ta, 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 ra, ta, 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 America.
Mina lądowa. <laughs>
<laughs> Na pewno to się znajdzie.
No może... Na pewno znają. Uruchom grę, lecimy. Synchronizacja, pierwsza misja, Sniper Elite.
Idzie. W sumie druga. No,
No, dobra.
Trzeba po cichu go zdjąć. Wejdź.
Here we are.
Ja mam z tłumikiem broń, jakby co?
Szczerze, spokojnie, spokojnie. Ty się nim zajmij tutaj. Weź go z tłumikiem. Pamiętaj, celuj w głowę. Okej, dobra, widzę następnego, ale poczekaj. Ja muszę sobie tutaj... Lornetka. Jak ja go zaznaczę, to ty też go widzisz teraz?
Ta, jak łazi, widzę.
Widzisz. A to jest spoko, dobra. To daj mi go zdjąć.
Czekaj, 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 bo tu...
Jest drugi, tak? To zdejmiemy. I zdejmiemy ich na 3, 4. Ja biorę tego po lewej.
To ja tego po prawej.
Dobra, uwaga.
Czekaj. Na E najpierw.
I 3, 4.
Jestem gotów.
O!
Idealne synchro.
Piękne, ale faktycznie jest ten punkcik balistyczny zrobiony teraz.
Jest, jest teraz.
To jest spoko, dobra. Ogólnie będziemy starać się, moi drodzy, tę misję robić na cicho.
Stealth. Tak jest, no tak powinno być.
Tak zwana technologia stealth, tak. Nie będziemy tutaj szarżować, no chyba że w ostateczności.
No tak. Trzeba będzie.
Czekaj, ja tutaj wezmę sobie tych panów, zdejmę z ulicy, bo oni tak leżą na środku i no mogą nas zdradzić, także.
Dobra, to sobie też podniosę.
Można też przeszukiwać zwłoki i znajdywać sobie amunicję. Podnieść MP40? Nie, ja chcę podnieść ciało. Okej. Bierz jednego, <laughs> ja biorę drugiego i lecimy za ten.
Mamy kolegów.
Jest.
Tu chodź na prawo, tam masz taki budynek popsuty.
Do domu, zaniesiemy ich do domu. Koledzy tutaj ciężką noc mieli.
Idźcie spać. Pa, popili.
Popili trochę. Trzeba ich zanieść, jak prawdziwi przyjaciele.
<laughs> Dosłownie niesiemy zwłoki.
Jak poznać prawdziwych przyjaciół, że po pijaku odprowadzą cię do domu? Gdzie tutaj, na takiej tej?
Dobra.
Chodź tutaj do salonu ładnie, przy kominku, no chłopie, no.
A co tam? O jest. Ja na kanapie go położę.
Też da radę?
Jeśli się uda. Nie.
Nie da rady? Dobra, ja swojego położę przy kominku. O, zobacz, jak będzie ładnie. Tam masz drugi kominek, jak chcesz.
Ale ma dziurę w głowie.
Widać jego dziurę w głowie?
Ej, kanapa jest!
Na kanapę ich, dawaj.
No, z drugiej strony. Tu chodź, zobacz, z drugiej strony, patrz.
Poka mi, poka.
Jaki ma dziurę tutaj, widzisz?
Wow, a mój ma? Jak go niosę?
No też ma, czy też ma tu juchę jakąś.
<coughs> Zarąbiście. Realistycznie.
No tylko niestety będzie mniej X-rayów tutaj w multi. To jest jedyny minus.
Tak, ogólnie jeżeli gracie w singlu, no to o wiele więcej jest tak zwanego X-raya, czyli tego efektu przelatywania kuli przez ciało.
To w prologu to było widać.
W prologu to jak najbardziej widzieliście. Tutaj tego no aż tak dużo nie będzie, no bo wiadomo, no to jest kooperacja, więc tylko w jakichś takich naprawdę szczególnych momentach to się będzie załączać.
To rzadko jak sraczka, ale będzie.
Ja sobie teraz pokręcę tyłkiem. Oh yeah, Shakira. Woo!
HG.
Oh yeah.
No to jest dobre. Popatrz na mnie, patrz na mnie.
<laughs> Shakira, oh yeah. <laughs>
Łaka, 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 tararara, tararara.
Waka waka. Dobra, co my tu mamy? Ty, sterowce tam są. Szkoda, że nie można ich zestrzelić.
No, niestety.
Ogólnie jak widzicie tutaj po lewej stronie, tak troszeczkę na dole, mamy nasze tętno. Im wyższe tętno, tym po prostu trudniej jest celować i nie można użyć tego skupienia pod E.
Gorzej. Mhm.
Jezu, myślałem, że to jest jakieś dziecko, a to lalka. Czy musimy wejść na górę?
Chodź do góry, tak.
Czemu ty chodzisz z pistoletem? A, na wypadek jakby ktoś tu był, tak?
No. Na co?
Dobra, poczekaj, czekaj, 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 ja się schowam tak tutaj.
Nie.
Hua!
Jest gościu. Jest gościu.
Stealth, masz gościa? Dobra. To daj, czekaj, ja go chcę teraz przejąć. A nie, bo ja nie mam tłumika, ja nie mam z tłumikiem, to ty musisz.
No to weź.
Ty jesteś tutaj od stealtha. Dawaj go. Pec! Oh yeah!
Po cichutku. Nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał.
Dobra, czekaj, czekaj, zaznaczę tamtego gnojka.
A to se pójdziemy na środek, będzie lepszy widok.
Jeden. Ja wiem, ale zaznaczę już go, że wiadomo, że on tam jest. I ja go zdejmę.
Spoko. Dobrze.
Czemu ta cegła spadła?
No bo spadają też same cegły.
<coughs> Dlaczego? Bo tu jakieś znajdźki mogą być w pokojach.
No, a to już tam.
Kibel. Nie, dobra, to nie ma, dobra. Wait for me, wait for me.
Czekam.
Dobra, i tutaj będziemy robić jatkę chyba. W ogóle co to jest za miasto? To jest Berlin? Nie.
To jest Berlin, panie kolego.
Jesteśmy w Berlinie, tak? O Jezu, ile ich tam jest. Dobra, to wiesz co? Czy można ich tutaj załatwić? Dobra, postaramy się zrobić tak, że jeżeli oni najdą na siebie, to wykończyć ich... Staraj się ich wykończyć, tak wiesz, jednym strzałem powiedzmy dwóch.
Wiem.
Ja zrobię tego po prawej stronie przy bramie.
Kurde, miałem tych dwóch na środku.
I... Jak było ten? Jak było padnięcie? Pod...
Przytrzymać C. Przytrzymać C musisz.
Przytrzymać C. Okej, dobra. To ja...
Czekam, aż ten środkowy będzie wracał. Bo wtedy tych dwóch, tego na środku i tego tam, o.
To musisz mi dać znak, kiedy dać E.
O.
I kiedy strzelać.
Już celuję.
Już E?
Tak, uwaga, poszło.
No kurna! Musisz 3-4 mówić, na nie poszło, no.
A i tak nie dostał.
No dobra, ale chciałem ściągnąć tego...
Dobra, zjebałem.
No troszeczkę, żeś tak nie powiedział za dobrze. Au. Oho! Headshot, okej, widzę gnojka tam. Cześć, zdejmę go.
Head.
Czekaj, czekaj, czekaj. Fuck. Dobra, poczekaj chwilę. Tam jest snajpa. Ała, oberwałem. <gasps> To ty, dobra.
Jest, X-ray.
Aha, też próbowałem go ucelować, ale cały czas mnie trafiał.
Ta. Idealnie.
Bam! Oh yeah!
Mózg, ręka, noga, mózg na ścianie.
Trzeba było w jajko celować. To jest lepszy.
A przecież tylko głowę widziałem, gościu.
Naprawdę?
No tylko głowę widziałem.
Ej, czemu mi się... Ej, no X-ray mi się nie chce znaczy ten, nie X-ray, tylko to celowanie nie chce mi się jakoś.
Trzeba dłużej trzymać. A to już nie jest tak łatwo.
No właśnie, a. Bum! Fuck you, no ja go chciałem zdjąć.
Padł.
Dobra, ten jest mój ostatni. No okej, dobra.
<laughs> Sorry.
<laughs> Never mind!
<laughs> Coś mówiłeś? A jeszcze co?
O, bo. Ja go zdejmę, on jest mój.
Dobra, bierz go.
Pum! Serio? Oh yeah! Muszę zapamiętać, że im dalsza odległość, tym tutaj efekt Corliosa działa.
Ta. No niestety.
Mały stealthik teraz.
No, posprzątali mi trochę, to można iść.
Powiem ci szczerze, że naprawdę ciężej jest z tą balistyką. Naprawdę.
No, musisz teraz się przyzwyczaić do tego, nie?
O wiele ciężej, ale damy radę.
Dłużej przytrzymać, ale widać ten kwadracik potem się robi, nie?
Ale to się nie przytrzymało E, tylko się naciskało.
A to musi przytrzymać teraz.
Tak? Poczekaj. Nie. Kliknąć, tylko dłużej się robi.
Aha, no dobrze. No i nie zwalnia tak bardzo.
Dłużej się robi i aj, trzeba pewnie za zasłony już to włączyć i potem się wychylić. Bo ja cały czas byłem na widoku i dlatego mnie trafiali.
Tak. Ja leżałem. Nie, tam nie idź, tam nic nie ma. Musimy iść ulicą główną.
No ta... A, tak, dobra. Tam mnie znaczek prowadził, nie wiem czemu. Dobra, mały stealthik. A.
Masz mapę? Nie, nie masz.
Co jest?
Nie masz mapy, tak, nie?
Jak mapy?
W sensie cały czas widoku mapy nie ma, nie?
Jak widoku mapy?
No nie masz nigdzie widoku mapy na prawo, lewo, nigdzie.
No nie. O Jezus.
Ja myślałem, coś nacisnąłem, dobra.
A miałeś widok mapy?
Never mind. Nie.
Mhm. Są tam goście?
Nie. No, no się czytać się musi skrypt pewno, dopiero potem będą.
Nie ma nikogo, dobra. Że nie skupiamy się na znajdźkach chyba aż tak, co?
Po co te znajdźki tam?
No, nie będziemy się tutaj dwoić i troić. Dobra, ja tutaj pójdę sobie pierwszy.
Czekaj, bo tu uważaj, żeby nikogo...
Gościu. A można go zdjąć ręcznie? Czyli podejść do niego i go puknąć?
Nie mam. Nie mam pojęcia.
Czekaj, idę zobaczyć.
Uważaj, że...
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Spokojnie, spokojnie. Jakby co, to wezmę z Thompsona go dziabnę. Albo z Colta.
Zabicie po cichu, jest, zobacz. <laughs> Pod spacją jak podejdziesz do niego.
I na jaki? Aha, no to spoko.
Dobre, to jest dobre. Teraz podnieść ciało. Chodź kolego, muszę cię...
No zostaw se ładnie leżał pod oknem.
Nie no, trzeba jakoś tak w dobre miejsce. Na schody, o. Albo, ej, to można zejść na dół. Hua!
Co tam jest?
Zrzuciłem go ze schodów. Nie wiem, idę sprawdzić.
Ja zaznaczam nazistów powoli.
Dobra. Nie ma, nie ma nic, kompletnie nic. No to teraz pamiętaj, że na 3-4, a nie, że... O, teraz!
Dobra, sorry. Już teraz będę pamiętał.
<laughs> Masz ich? Ej, to tutaj może nawet w sumie ja się zaczaję tu.
Nie, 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 bo tu jeszcze masz, przy oknie masz gościa.
Gdzie? A, jest. No dobra, to ja go ściągnę.
Czekaj, przejdę tu kawałek dalej.
A ty się zajmij tamtą dwójką, która...
Oczekiwanie na gracza, nie, nie mogę pójść dalej. <laughs>
Naprawdę?
Tak.
Dobra, czyli musimy być przyczepieni do siebie tak naprawdę.
No niestety. No cóż, no jesteśmy swoim wsparciem, tak?
Dobra. No dobra, no ale jakaś tam swoboda powinna być, nie? Co my tu mamy?
Wiesz. Granaty.
Granaten? Oh yeah. To teraz tak, poczekaj.
Czekaj, widzę jeszcze dwóch.
Ej, co on? Co on, kurna, tutaj? Dobra, to ja ich zdejmę naraz, bo można.
No czekaj. Przygotuję się na tamtego gościa.
Dobra, poczekaj, przejdę sobie tutaj, okej.
Powiedz kiedy, ja jestem gotowy.
I uwaga, robimy skupienie już.
No.
I 3, 4. Wait, what the fuck? Okej, zabić. Idą, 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 idą. Widzę cię, gnojku. Pcią! Ho, ho, leżąc dostał. I kabum! Oh my god, oh my god, au, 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 au. O Jezu, snajper na górze, snajper na górze, uwaga. Dobra, trafiony. Gdzieś był snajper na górze, weź go tam. Lornetką.
Właśnie patrzę.
Zaznaczę go lornetką. Widzę gnojka, dobra, on jest mój, on jest mój, on jest mój. Zostaw mi go, zostaw mi go.
No to bierz. No to bierz. Się schował.
Schował się gnojek. Dobra, poczekaj, bo musi mi się ten... Musi mi się uspokoić tętno. A któryś gościu tutaj, kurna, krzyczy pomocy cały czas.
No gdzie się krzyczy?
Trzeba byłoby go dobić zaraz.
No, patrzę, który. Już chyba żaden.
Dobra, gość się nie rusza.
No podejdę trochę.
Dobra, podejdź. To może się wychyli, a ja będę go tutaj próbował ustrzelić.
Bym już mnie widział.
Tylko uważaj, bo tam mogą być następni. Stoi cały czas. No, zapomniałem, że to można przybliżać, okej.
<laughs> Okej.
<laughs> Nie przyszło mi do głowy, żeby użyć scrolla. No co on kurna robi tam, no?
Może zrobi się dobrze, no.
No ja nie wiem.
Łysy z Brothers, te sprawy.
No bo w sumie widzę, że ta strzałeczka tak się dziwnie porusza w górę i w dół. Mógłby się...
Widzę go.
Czekaj, zostaw, zostaw, zostaw. Możesz go ustrzelić?
Ta.
To daj mi go, zostaw go dla mnie.
On się zaciął się.
Zostaw go dla mnie, ja go chcę.
Cały czas się czołga. No chodź.
Ja go chcę ustrzelić. I no, <laughs> faktycznie zaczął się.
Dobrze. Zaciął się.
Będzie mój.
<laughs>
Uwaga! Pum! O! Idą następni?
O kurwa.
Idą, nie?
Ta.
Widzisz ich?
Ta, już zaraz leci. Pierwszy head.
Trafiony, ale nie zatopiony, kurna. Widzę go w barze.
Spokojnie widzę.
Jest! Dostał! Oh yeah! A, też w niego celowałem. Dawaj go, ustrzel go!
No padł już.
Gościu żyje jeszcze, ustrzel, dobij go.
Czekaj, już go dobijam, celuję.
Dawaj. O matko, brutality.
Już nie ma.
Okej, tutaj musimy wejść na górę tam?
Nie, tu ma, no masz punkt, co masz zrobić.
Gdzie? A tutaj, o Jezus. Dobra. Pa, para, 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 ra. Co tam masz takiego fajnego?
Trzeba wziąć ładunki wybuchowe, które trzeba podłożyć.
Ładunki. Dobra, to ja podłożę tutaj.
No to ja lecę do samochodu.
Yep. Station. Pum. Podłożone. Okej. A to musimy zasadzkę zrobić. Ej, dobre.
No konwój trzeba zatrzymać, gościu.
Dobra, to ja już pójdę na górę. Obczaić, czy nikogo tutaj nie ma.
<clears throat> Zaliczone cele.
Dzień dobry.
Nowy cel.
Dzień dobry, dzień dobry.
Uważaj właśnie, żeby tam czasem kogoś nie spotkać.
No wiem, wiem, wiem. Idę z Thompsonem, więc... Ale co, ale tutaj...
Jakiegoś mieszkańca.
O, jest gościu. Uwaga, dobijam go.
No, widziałeś, jakiś jest zabłądzony mieszkaniec.
Pum! O! Jest jeszcze ktoś tu siedzi. Jest! Dobra. Ciamnięty.
Ale dziwnie. Gościu usiadł na krześle, widziałeś?
Co?
Ten gościu siedzi na krześle, ten trup.
No bo go <gasps> Wow! Snajpa, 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 jest mój.
No dawaj.
O! Ho, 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 ho! Nie, tak, ja go ustrzeliłem tego na krześle.
Dostał? Aha, rozumiem.
<clears throat> On sobie siedział, spał, a ja go pyk.
<clears throat> Okej.
Pykłem go. Tu mam jakieś radia, plany. Schowam się za stołem. Oh yeah. Stealth. Prawdziwa technologia stealth.
Tak, schowacie za stołem.
No jak? Jaki ładny obraz.
No, jeszcze nie rozgrabiony. Widać, nie było tu Armii Czerwonej jeszcze.
No właśnie. No, dokładnie. O, ammunition, jej. Dawać. Dawać mi ammo. Tak jest.
Teraz tutaj. I trzeba zająć pozycję kampersko-snajperskie.
Tutaj, źle poszedłeś.
No ale ja mogę być tu, żeby strzelać w tą pułapkę, nie? No.
Tak, i tak się przeniesie chyba.
Przeniesie mnie do ciebie?
Ta.
O, no.
<laughs> To strzelaj do ciężarówki, a będę strzelał do drugiego ładunku ewentualnie.
Dobra. Ja do ciężarówki, ty do pierwszego.
Ta. No, a to najpierw zatrzymaj konwój, pierwszy to później.
Dobra. Tak, do ciężarówki ja pierwszy, okej. Jest nasz cel! Oh yeah!
Widać taki typowy profesorek ten nazistowski.
Ta. Narcyzik, kurna. Dobra. Cyk. Jadą chłopcy.
Jak pierwszy się zbliży do ciężarówki.
Bum!
Pizgaj.
Poszło.
Jest. Piękny X-ray.
To nie był X-ray, to akurat był bullet time. Bullet!
O!
Bullet time.
To trzeba do chłopaków napierdalać.
Przede wszystkim profesorek, to jest nasz główny cel.
Mhm.
Oh yeah. Kabum! Kabum! Uuu!
O, chyba profesorek. X-ray.
Nie no, dwóch! Nie, myślałem, że dwóch ciemny. Gdzie ty idziesz, profesorku głupi? Nie ma tak dobrze.
Właśnie, żeby nie uciekł.
No już zabiję go. Hua! Kurna. Oh yes! Ała, obrywam, obrywam, obrywam. Jo, pełno. Muszę się cofnąć. Odsuń, odsuń mi się! Odsuń mi! O fuck. Co to jest?
Tiger!
O, o!
Ale na szczęście mamy drugi ładunek.
Jest twój. Dawaj go.
Biorę go.
A spróbuj wcelować mu może w zbiornik, jak jesteś taki chojrak, kurna.
Jak podjedzie, ale wątpię, że podjechał.
Zrób mi miejsce, zrób mi miejsce, bo dostaję i to ci naprawdę niezłe bęcki.
Bo sprzeda.
Dobra, Tiger jest twój. Tiger jest twój.
Wypierdalaj, gościu.
Bum! Czy ktoś tutaj jest? Jeje.
Osłaniaj mnie. Pierdolę, walę zbiornik.
No próbuję. Walisz zbiornik?
Został zbiornik.
Tak? To czemu nie było baleta żadnego?
Nie mam pojęcia.
Gdzie ten gnojek do mnie strzela? Gdzie? What the fuck?
Z ulicy pewno, tu jest pełno ich.
A tam jest! Dobra, gdzie? O! <laughs> Jak się katapultował, ty!
To jest. Bam.
W oknie któryś siedział?
Nie.
Nie?
Nie w oknie.
Okej, chyba czysto. O nie, jeszcze ktoś. Gdzie jest gnojek? Gdzieś tam na lewo. Dobra, idę zobaczyć tutaj. Au. Nie wiem skąd. Jest, widzę gnojka, idzie ulicą, biorę go.
Bieraj go.
Ho, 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 ho. Dobra. Jest następny.
Ah. No kurna, ruszył się. No nie! Jaki ze mnie beznadziejny snajper, nie?
<laughs> No przyceluj.
No celuję, ale ta balistyka jeszcze mnie myli.
<laughs> Trochę musisz wyżej celować po prostu i tyle.
No wiem, wiem.
Dobra.
O, jeszcze go w biegu trafiłem, jej.
Idę do ciebie.
Co jest?
No idę do ciebie.
Idziesz? No to chodź, chodź. No nie idziesz do mnie, poszedłeś daleko ode mnie, ty. Co ty mnie kłamiesz tu?
Aha, bo tu na dół szedłem już. Będzie trzeba iść.
Wait for me! No to ja idę już, czekaj. Dobra, jestem, dawaj. Hua! Bierz dokumenty od tego gościa.
Idę. Dokumenty poproszę.
Papiren!
O kurwa.
Won. Gościu, gościu. Bum, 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 bum! Dostał.
Nie biegnij.
Czysto. Czyściutko, czyściutko. Nie biegnij, a co ty robisz, ty? Czekaj, nie biegnij na razie do wyjścia. Czy ktoś tam się czai? Nie ma nikogo.
Nie, po co?
A tutaj? Można wyjść tu?
Nie wiem.
Co tu jest?
Nie wiem.
Ojej. Okej, nic tu nie ma.
Ja przeszukuję parter.
Myślałem, że jakieś znajdźki będą, ale nie.
Wow, ale jestem w tej partii, gdzie jestem, w mocnej ulicy.
Gdzie? Pokaż. Gdzieś ty...
Tutaj.
Uuu. Ej, tu granaty były, ale fajnie. Ty możemy kamieniami rzucać? Jak się rzucało kamieniami?
No. Na F. Musisz tylko wybrać je tam.
Na F?
Tak, tylko musisz je wybrać tam w tym dolnym X-em albo tym.
No, widzę, widzę. I!
Podłożyłem teraz minę lądową.
O kurde, nara. Wysadź ją.
No patrz, bo właśnie chcę to zrobić.
Pff, zyzol. <laughs> Teraz musimy przejść tą całą boczną uliczkę, nie?
<coughs> No życie.
Ej, to jest jakieś piwnica tu jest.
Musimy tu wejść.
No.
Może coś tam będzie. Może tam będzie...
Biedny tygrysek, ojeju.
Jeszcze wieża mu czy działo mu odpadło.
No, to ładnie musiałeś go trafić tam.
<laughs> Musimy znaleźć wejście do złota nazistów.
Yep.
Tutaj nie, ale w tym chyba przez ten dom można wejść.
To musi gdzieś tutaj, tak. Tu trzeba znaleźć tą.
Przez labirynt.
Gdzieś tu na lewo może? Tutaj, o, i tu na lewo. Halo, piwnica? Halo, piwnicent?
Nie. Tu.
Nie, tutaj nie ma.
O, wannę znalazłem. O, złoto znalazłem.
Uuu, jej.
Tobie też podniosło, czy nie?
Tak, tak, też mi zaliczyło.
Okej.
Powiem ci, że nie widzę tutaj wejścia do tej piwnicy.
No to trzeba iść górą.
No ale na górze to co, nic nie masz.
No właśnie. No nie ma zejścia do tej piwnicy. Chyba że tutaj? No nie. Ale pokój, kurna, tam był widoczny, no jak nic. Nawet tutaj można go zobaczyć przez... Nie, to jest pusty.
No właśnie.
Nie, to chyba był pusty pokój jednak. Dobra. Nie ma co szukać, kończymy tą misję. Biegniemy.
Chyba że się do baru chodź, zapijemy. <laughs>
A jest coś? Darmowe drinki dają?
No, jest patrz ekspres do kawy, ładnie stoi.
Czekaj, to ja przyjdę z kolegą, czekaj. Dzień dobry.
O, zrobiłem dziurę.
Kolega chciał kawę.
Na wynos?
<laughs> No tak, no, kolega będzie na wynos zaraz.
<laughs> Czy na miejscu? Okej.
I kończę to.
Może być w sumie. Dobra, spierdalamy stąd.
Sprintem, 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 sprintem!
O, czekaj, co tu jest? O, ja zjebałeś.
O, i dupa.
<laughs>
<laughs> Koniec misji pierwszej. No, nawet fajnie, nawet fajnie.
Lepiej są balistyką, trochę ciężej jednak.
Lepiej, lepiej. Przynajmniej jest ciężej i można bardziej skillsować wtedy. Także jak widzicie, tak się zakończyła nasza misja.
Mhm.
Oczywiście pełnym sukcesem.
Hurra!
Wyniki mówią same za siebie. Chociaż ty miałeś najwyżej punktowany strzał i to pewnie jest ten X-ray, bo był daleko, bo to 245 metrów to masz najdłuższy strzał.
Tam ofiary zabite. Ta, ta. Najdługi.
Ogólny wynik zarąbisty, celność strzału z lunetą 84%.
Ofiary zabite po cichu. 4.
Jesteśmy bardzo dobrymi snajperami póki co w pierwszej misji.
Ej, ogólna odległość strzałów 1700 metrów. <laughs>
Wszystkich strzałów?
Ta.
Można. No widzisz, jak ładnie.
No patrz, teraz będzie, czekaj.
Ofiary po cichu, 20 minut i 1800. Ogólna odległość strzałów.
Ogólna odległość strzałów.
No to widzisz, prawie 2 km żeśmy przestrzelali.
To ładnie.
No ładnie, ładnie.
Dobra.
Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek, moi drodzy. Tak będziemy iść. Jeden odcinek i jedna misja. Myślę, że to będzie najlepszy tutaj sposób przechodzenia tej gry.
Mhm.
Także dziękujemy wam bardzo za pierwszy odcinek. To był Sniper Elite V2. Także dziękujemy bardzo. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli macie ochotę dalej nas oglądać. I widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!
Nara.